Cześć kochani! Dzisiaj wyjątkowy odcinek, bo wystąpią przed Wami LOL Surprise laleczki, które są bohaterami prawdziwych gier. Zmierzą się ze sobą w prawdziwym pojedynku. Będą mieli fantastyczne stroje. LOL Surprise Boys Arcade Heroes. Jak widzicie, słoneczka, jest to wielkie opakowanie, w środku mnóstwo pudełek i na samej górze jedno wyróżniające się pudełko. Nie jest czarne, tylko jest na górze srebrne, ponieważ w środku mamy dziewczynkę. Ja wiem, że LOL Surprise ma ciągle nowe zestawy, ciągle jakieś nowości, no ale to jest zupełnie odjechana rzecz, ponieważ nie są to kule, nie są to pudełka, a prawdziwe maszyny do gier, takie, które były popularne w latach 80. Wrzucamy monetę, tutaj mamy przyciski, tutaj mamy taką gałkę, no i zaczynamy granie. W czarnych pudełkach, z tego co się domyślam, mamy chłopców, ich do skolekcjonowania jest tam kilku, a tutaj w tym srebrnym pudełku, jak Wam mówiłam, jest przepiękna dziewczyna. Trochę wyglądają jak super bohaterowie, ale przede wszystkim jak jacyś zawodnicy z gry. Wy nie zapomnijcie zostawić na dole komentarza z hashtagiem SylwiaTestuje i zostawcie jeszcze drugi komentarz i wystawcie taką ocenę tym laleczkom. Od 1 do 6, wiecie, taka szkolna ocena. A ja na początek ściągam ten taki papierek. O, wow! Patrzcie na to! To jest ta laleczka? Zgadzałoby się tutaj z tym rysunkiem. To poczekajcie, to tutaj powinna być taka. Dobra, ściągam. Krzyczy do mnie unbox me, więc już otwieram. Oh my god, patrzcie na to. Tutaj jeszcze oczy widać, a tutaj jest taka ciemna szybka. O, ja cię kręcę. To naprawdę wygląda jak maszyna do gier. Możemy tą tutaj poruszać. Po boku mamy pokazane te laleczki. Jest oczywiście logo Arcade Heroes. Ja tak do końca nie wiem, jak to otwierać, bo nie oglądałam innych filmików. Widzę tutaj całą ekipę. No dobra, słuchajcie, musimy się dostać teraz jakoś do środka. Okej, sprawdziłam, już wiem. Tutaj na tych papierkach, które ściągnęłam, były saszetki i one są mega potrzebne, kochani, bo bez nich to my nie otworzymy, ani w ogóle nie uruchomimy tych naszych maszyn. Jak mówiłam, one zadziałają wtedy, kiedy użyjemy monety. Nie chciałam brać prawdziwych pieniędzy. <laughs> Ciekawe, czy by zadziałały. Mamy tutaj taką monetę złotą jedna i druga do drugiej maszyny. I teraz tak, wrzucamy ją oczywiście tutaj w to miejsce.
Musimy ją jakoś tak wcisnąć. O, zobaczcie, dzięki temu już nam się otwiera tutaj coś. O to chodziło, o ten mechanizm. Teraz musimy otworzyć, o, tę górę. O, otworzyć albo ją w ogóle wyciągnąć. I mamy figurkę. Pierwszą figurkę, jaką wyciągnęłam, to jest ta figurka chłopca. Jaka ona jest duża. Otwieramy ten plastik. O wow, jak to będzie fajnie wyglądać. Powiem Wam, że w tym stroju to już tak nie wygląda jak prawdziwy LOL. Nadchodzi on, super robot. <laughs> No zobaczcie, tak się prezentuje. Zginane nogi, ręce również, takie zginane, ruchome. Widzę, że głowa jest tam schowana pod spodem. No zobaczcie, podoba Wam się ta figurka? Dajcie znać, bo to nie wszystkie niespodzianki. W środku mamy jeszcze, o, jakąś kartę. Co my tutaj mamy? Fanboy! Jakiś level 5 jest pokazany, 6 za pizzę, 4 za emotkę z okularami i 10 za coś jeszcze. Jakieś oznaczenia, kochani. Tak się prezentuje w swoim stroju. Oni chyba przechodzą jakąś transformację. Tutaj instrukcja, no i oczywiście ulotka prawdziwego kolekcjonera. W kolekcji mamy 6 laleczek. Widzę, że jest jedna Infinity Queen, czyli dziewczynka. Nam się trafił ten fanboy z cosplay klubu. Widzę, że inni chłopcy też bardzo ładnie tutaj wyglądają. Jest mini plakat. Jeszcze jedna rzecz, tutaj gdzieś na górze. Dosyć skomplikowane jest otwieranie tego zestawu. Co my tu musimy zrobić? Ach, no tak, ekran nam się pojawia, jak w grach przy takich właśnie maszynach. Cóż tutaj mamy? Wybierz swojego bohatera. Oni mają tutaj jeszcze jakieś takie nazwy. Z tego, co mi się wydaje, to my musimy zrobić w tym dziurę jakoś i się dostać do środka. Ja to zrobię tak, zobaczcie. Nożyczkami. Otwieram. A, tutaj są dodatki. Widzę już chyba buteleczkę. Cóż tutaj jeszcze jest? Pasek. A nie, to jest nerka. O, czyli bardzo popularna rzecz, jaką teraz się nosi. Jest również butelka. Butelka przeźroczysta. Do połowy, słuchajcie, wypełniona. Przynajmniej takie sprawia wrażenie, jakby miała kawę. Dobra, obracamy jeszcze w bok i tutaj też rozwalamy. Chyba tak, bo jakieś takie znaki zapytania są. No tak, przecież strój musimy mieć. Super kurteczka.
Super spodnie w kratkę. Czy to wszystko? A, jeszcze buty. Buty to są takie białe trampeczki. Czas rozebrać robota. Patrzcie, co się dzieje. Możemy, ściągnąć mu całe ręce. A to jest w ogóle jeszcze tutaj ruchome. Ściągamy teraz nogi. Oczywiście ten strój sobie zostawiamy, bo ten strój możemy cały nałożyć z powrotem naszemu bohaterowi. Ha, jak ten śmiesznie wygląda. <laughs> Patrzcie. Rozkładamy na pół ten kaftan. Został sam w majteczkach i teraz głowa. Tadam! Oto on! Przepiękny chłopak LOL Surprise! Tak się prezentuje w majteczkach. Wydaje mi się, że te majteczki musimy ściągnąć, jak będę chciała założyć spodnie. O, naciągamy spodnie. Oto nasz przystojniak! <laughs> Powiem Wam szczerze, że jest troszeczkę w takim stylu japońskim, w stylu anime, tak mi się kojarzy. Jest już po transformacji. Z Atomic, z tego super bohatera, super zawodnika gry, stał się po prostu fanboyem. Widzę, że tutaj tę nerkę może mieć też założoną tak przez ramię, jak teraz się nosi. Wygląda bosko. Ja uwielbiam chłopców LOL Surprise, ale jestem ciekawa, jak będzie teraz wyglądać ta jedyna, jedyna w swoim rodzaju dziewczyna. Czas na rozgrywkę numer 2. Na zawodnika numer 2 to był player 1, teraz będzie druga przepiękna dziewczyna w srebrnej maszynie. Super wygląda. Oczywiście pamiętacie, żeby ją otworzyć, potrzebujemy monety. Wystarczy, że ją delikatnie włożymy, a tutaj nam już się to otwiera. A, jaka boska! Teraz musimy wyciągnąć tą górę. W zasadzie ją po prostu całą w ten sposób wyciągnąć. I zobaczcie na to. Moim zdaniem ona ma przepiękny strój. Ona wygląda po prostu bosko, jak z Power Rangers. Nie wiem, czy znacie taką serię bohaterów. Ten kolor ma taki słodziutki, fioletowy. To nasza super bohaterka, super zawodniczka, która niczego się nie boi. Widzę, że ona ma tutaj z tyłu skrzydełka. Chyba tamten bohater też miał jakieś skrzydła, więc wiemy, że oboje latają. Ten strój w ogóle jest taki luźny. O, zobaczcie, <laughs> wszystko już odpada. Została pokonana, ale spokojnie, my możemy przecież ten strój sobie ściągnąć. O, muszę wyciągnąć tutaj jakieś te nogi. I z powrotem go założyć, jak chcecie zrobić z nich superbohaterów. Teraz jest w takim wielkim hełmie, trochę mi przypomina w tym hełmie Baza Astrala.
Ma nieco ciemniejszą skórę, bo... O, jakie włosy piękne! O wow, zobaczcie, jak ona bosko wygląda. Wydaje mi się, że to jest taka ekskluzywna figurka, jedyna w swoim rodzaju. Tylko i wyłącznie z tymi zestawami możemy ją dostać. Piękny makijaż, różowe usta, piękna bielizna. No bosko wygląda. Czas by ją jakoś ubrać, skoro ten strój już jest ściągnięty. To tak, wyciągamy ulotkę, wyciągamy również tą kartę. To jest Starlink albo Infinity Queen. I teraz co? Tę górę, pamiętacie? Obracamy i musimy się dostać do środka tutaj. Co za pierwszym razem było? Chyba dodatki. Kochani, zapraszam Was na mojego Instagrama. Już to mówiłam? Jeśli tak, to powtarzam. <laughs> Wpadajcie na Instagrama, tam możecie mnie zobaczyć i różne fajne moje zdjęcia, które wrzucam. Jest napój i on wygląda kosmicznie. To jest Galaxy Punch Blueberry smak. Kartonik. <gasps> Jakie buty ekstra! Ona naprawdę jest kosmiczna. One są nieco wyższe. Tak się prezentują. I kolejna niespodzianka tu. Oni w ogóle toczą pojedynek, zobaczcie. To są dokładnie ci dwaj zawodnicy. Wow! Wyskoczyło! O, wyskoczyła sukienka! Ale piękna, brokatowa. Coś jeszcze tutaj jest? O, jakieś takie majteczki i plecak. Chyba wszystko. Ale świetne. Spodziewałam się zupełnie czegoś innego. Tylko ja teraz nie wiem, czy ja mam nałożyć to i do tego jeszcze mam ubrać tę sukienkę? No nie, to chyba tak nie pasuje. Dobra, to ja po prostu ubiorę tę sukienkę. Patrzcie na to. No po prostu galaktyczna piękność, brokatowa. A te buty to już w ogóle wymiatają. Plecak, ja jego założę, taki malutki. To też jest jedna z nowszych rzeczy, czyli plecaki dla naszych laleczek. One są dołączane do niektórych zestawów. Ciekawe, co ona w tym plecaku może nieść. No i ten super fajny napój. Super nowa seria LOL Surprise Arcade Hero. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Są to prawdziwi super bohaterowie w prawdziwych super bohaterskich strojach. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie kciuki do góry, a jeżeli po prostu lubicie mój kanał, to też zostawcie kciuka. Wpadajcie na Instagram. Ja mam tutaj jeszcze trochę tych zestawów, trochę tam chłopaków się kryje, więc jeżeli Wam się naprawdę spodoba, to będzie kolejny odcinek. Do usłyszenia, słoneczka! Pa, pa!